Siemaneczko, jestem Piotr i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzieliście w poprzednim odcinku yy, zaczyna, zaczynaliśmy, skończyliśmy sobie siać. Zwiozłem sobie ten oto ciągnik yy, z siewnikiem yy, tutaj na farmę. I co, w dzisiejszym odcinku yy, pojedziemy to pole pryskać. I, I zamienimy sobie, myślę, że te ciągniki starsze na nowsze, bo ma, jak w poprzednim odcinku widzieliście, ścięliśmy sobie jedno drzewo i z tego wyszło nam sto czterdzieści pięć tysięcy. Także co, zabieramy się do roboty, bo szkoda marnować czasu. Yy, to sobie zwieziemy, czekajcie, w sumie może, może byśmy to umyli, bo takim brudnym to nie, to nie wypada odstawiać. Tutaj, dobra. Znaczy powiem wam tak, ciężko mi się będzie rozstać y, z tymi y, traktorami. Z tego oto powodu, że fajnie się nim jeździ, ale trzeba coś wymienić na nowe. No, to jest już tro-, troszeczkę za słabe. Także jeszcze zobaczymy, za sto czterdzieści pięć tysięcy to my dużo nie wymienimy. Myślę, że może jakieś dwa ciągniki byśmy zmienili. Ale wszystko zobaczymy. Ja, ja nie wiedziałem, że jak myję, to mi kasa spada. Ale w sumie mogłem się domyślić. A, troszeczkę opłukamy tylko. Tak o, obmyjemy leciutko. Wystarczy. Żeby wiecie, o, obciążnik sobie tylko obmyję. Żeby wiecie, było widać, że się pracuje, a nie... O, zaraz się myje, tak, czego. siedemset kilo, słuchajcie, to jest ma-, mało. Musimy sobie zainwestować jeszcze więcej. Okej, wystarczy. Lecimy. Podcofamy sobie. A w sumie nie, czekajcie, do przodu podjedziemy, bo tam musimy to odstawić. Okej. Tutaj. Powolutku V. Opuszczamy i odczepiamy. Ok, jedziemy. Myślę, że tak. To sobie na razie odstawimy do garażu. Ale to już jest chyba ostatni przejazd tym, tym traktorem. Okej. Nie to, nie to, nie to, nie to, to. Ursus, Ur-, Ursusa nie będziemy sprzedawać. Bo Ursus był zakupiony niedawno w odcinku. Także... Dobra.
To sobie zwieziemy. I za chwileczkę pojedziemy pryskać. I w sumie umyłbym to od razu. Też, bo... Okej. Myjemy, myjemy, myjemy. Dobra, może być. No i w sumie tego Ursusa tak troszeczkę tylko przemyć. Będzie. Jest, będzie. Super jest. Lecimy. Dobra, czekajcie, bo źle pojechałem. Musimy się tutaj nakręcić. Idziemy tam na dół odstawić to. Okej, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Czekajcie. Okej, dobra. Czekajcie, żeby, żeby nie przeholować z tym. Jest, wystarczy. V. I odpinamy. Dobra. Możemy jechać? Nie no, na początku byłem sceptycznie nastawiony do tego ciągnika, ale, ale się do niego przekonałem. Dobra, jedziemy, słuchajcie, pryskać. To jedno pole. Jak już jesteśmy w tym, w tym traktorze, to już bądźmy w tym traktorze. A, czekajcie. Bo ja to źle... Co? Czekajcie. Przyłącz to. I... O. Bo ja patrzę, dlaczego mi się to nie podłącza, jak obciążnik od, odpinałem. Dobra. Obciążnik się w sumie przyda. Dobra, jedziemy pryskać tam to pole na, na szybciutko, na, na szybciocha. Dobra. Właśnie, możecie się zapytać, dlaczego, dlaczego byłeś, Piotr, sceptycznie, sceptycznie nastawiony do tego, do tego traktora. Taki, jakiś, takie wielkie bydle mi się wydaje. Czy wielkie bydle? Nie jest duży ciągnik, ale tak w środku tak, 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 tak strasznie wielko się wydaje, był strasznie gruby. Dobra. Czekaj, to jest to pole? Tak, to jest to pole, dobra. Popryskamy sobie. Jak to się robiło? Mm, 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 mm. X. Musimy to, to, yy, musimy to wszystko rozłożyć. Wyjdziemy sobie, popatrz. Bo chciałem powiedzieć, że wyjdziemy i popatrzymy, ale nie popatrzymy, bo to się nie, nie chce rozkładać. Trzeba być jednak w ciągniku, musi być odpalony. Dobra. Niech się rozkłada.
Jejcie, to jest wielkie. Strasznie wielkie. Dobra, czekajcie, trzeba z tym jakoś bardziej... Oj, ty, pomalutku. Nie tak szybko. Będzie ok? Będzie ok. Okej. Mm-mm. Czekajcie, bo coś mi tu nie... Nie, nie mogę tego włączyć. Czekajcie, B. A, mhm, tak, Piotr, świetnie. Yy, na pewno, Piotr, yy, włączysz, jak yy, opryskiwacz jest pusty. O Boże. Dobra. Yy, nie, weź to złóż. Dobra, jedziemy to szybciutko napełnić. Sorry, zapomniałem. Myślałem, że to już jest napełnione. Złożyło się? Złożyło się. Lecimy szybko. Napełnimy to. Tutaj. Ok. Uzupełnij opryskiwacz. Opryskiwacz nam się uzupełnia. No, myślę, że tak na sto procent sobie damy, żebyśmy nie jeździli po kilka razy. Dobra. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Dobra. Teraz rozkładamy X. I znowu musimy czekać. Teraz nie, nie, nie popełnię tego błędu i nie wyjdę z traktora. Tylko nie wiem, czy trzeba opuścić, czy nie. No chyba to trzeba opuścić. Jest ok, czy nie jest ok? Nie jest ok. Trzeba, trzeba się troszeczkę przybliżyć tutaj. Jej, jeszcze za mało. Myślę, że teraz jest yy, git. Opuśćmy i włączmy. I lecimy. I się elegancko tutaj wszystko robi. Dobra, troszeczkę skręcimy, bo mam tutaj po prawej stronie nie, nie do końca idzie, tam omijamy troszeczkę. Ale trzy przejazdy i mamy, będziemy mieli to zrobione.
Okej. Podnosimy szybko, żeby nam czasem po ziemi nie szurało. Oj, oj, pomału. Dobra. Opuszczamy, włączamy i lecimy. Ajajajajaj, tu krzywo. Pojedziemy jeszcze, jeszcze raz. To, co nie opryskało się, żeby to opryskać. Aj, kurczę. Gdzie pierwszy raz krzywo jedzie, to później wszystko krzywo idzie. Dobra. Koniec, podnosimy. Czy pod, podniosło się? Tak, podniosło się, dobra. Tutaj. I tutaj, dobra. Opuszczamy. I zaczynamy. Dobra. Yy, będę jeździł tak na razie. Z tego powodu, że muszę widzieć, jak to, jak to się pryska. Okej. Tutaj już wszystko musi prosto iść. Ale okej, dobra. Jeszcze sobie przejdziemy tylko tam, gdzie nam to zostało. Okej. A, to nie jest moje pole. Dobra, przepraszam. Tu sobie przejedziemy. Czekaj, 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 cofnij. Opuść i włącz. Lecimy. Słuchajcie, będzie rzepak świetny. Będzie rzepak jak trzeba. Tutaj nie dopryskaliśmy, po tej stronie trochę. Dobra. I tu nam troszeczkę opuściło. Dobra. Gotowe. Dobra, czekajcie. Nie zobaczymy. Czekajcie, bo tu, o, tu był ten, ta część, gdzie... Dobra.
Tutaj i ten pasek. I będziemy mieli zrobione. Także to nam będzie szybko rosło. I myślę, że już niedługo będziemy zbierać. Dobra. Składamy. Poczekamy, aż to się złoży. I jedziemy i jakieś nowe maszyny byśmy kupili. Zamienili po prostu te stare ciągniki na te, no, na te nowsze troszeczkę. Dobra, możemy jechać. czterdzieści cztery, czekajcie, ile nam tu zeszło? Mamy pięć, no pięćdziesiąt dziewięć procent nam, słuchajcie, zostało. Także czterdzieści jeden, czterdzieści, to są kury, dobra. Także czterdzieści jeden procent nam zeszło. Dobra, czekajcie. Gdzie to schowamy? No tam sobie schowamy. Tylko czy damy radę? Damy radę na spokojnie. Tutaj. O. Dobra, opuść. Dobra. Mamy to. Dobrze. Staniemy sobie teraz tym tutaj. Wejdziemy sobie w sklep. I tak. Zobaczmy, jakie mamy traktorki tutaj. Myślę, że kupimy sobie tego tutaj New Hollanda, bo jest fajny. Z tego, co raz sobie grałem na takim moim serwerze, to wiem, że ten traktorek jest fajny. sto trzydzieści pięć koni ma, naprawdę mocny ciągnik. Także czekajcie, zrobimy inaczej. Tego mamy jeden, tych mamy dwa. Tego się jednego pozbędziemy. Dobra. I teraz tak, pozbędziemy się... E, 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 dobra, czekajcie, kupimy sobie tego. Naprawdę fajny ciągnik. I kupimy sobie tego, myślę. Albo nie tego. Mm, sto dwanaście tysięcy mamy. Ja bym może sobie kup-, kupił tego Case'a. Albo tego T sześć. Hmm, czekajcie. Dobra, czekajcie. Z ciągniku może na razie tyle. Yy, obciążniki właśnie. Jakie mam obciążniki na farmie? Yy, garaż, dobra. Jakie mam obciążniki na farmie? siedem, jeden, siedem, ta jeden siedemset, czy jak to jest? Aha, dwa siedemset i dobra, czekajcie. Jednego sprzedamy siedemset, bo nie, bo jest bez, nie, to czekajcie. Jednego sprzedamy, bo jest bez, be, bez sensu, a kupimy sobie tego jednego. Dobra. Mamy sto jedenaście tysięcy. Dobra, słuchajcie. Myślę, że tak. Yy...
Myślę, że może kupimy sobie jeszcze jakiegoś jednego ciągnika, żeby był tutaj u nas na farmie. I teraz tak. Tutaj. Ok. Tego sobie, ten ma dziewięćdziesiąt, dobra. Tego, słuchajcie, sobie zamienimy. Tego sobie sprzedamy. I tutaj jakiegoś może, może, może... Tego już nie jesteśmy w stanie kupić. O, tu jest jeszcze troszkę tańszy. Dobra. Wiecie co, ja bym polował na tego, chociaż ten jest też fajny. Wiecie co, kupmy takiego. Też jest mocny, spoko jest. I do tego można y, tur podczepić. Także, także tego sobie kupmy. I mamy, i myślę, że to by było na tyle. Dobra. Yy, aha, to jest wszystko jeszcze w sklepie. A nie będziemy jeździli do sklepu. Tylko sobie to zresetujemy. Ok. To, to mamy nasze zakupy. Także tak. Ten traktorek jest fajny, naprawdę. Naprawdę jest fajny, bo mocny. O. Naprawdę. Mówiłem, że zamieniam to na jakieś, na jakieś, słuchajcie, mocniejsze ciągniki. Hmm. Ale naprawdę ten ciągnik ma sto trzydzieści pięć koni. Także nie ma dużej różnicy pomiędzy sto trzydzieści pięć a sto czterdzieści trzy. Także naprawdę ten ciągnik jest fajny. I tutaj mamy też sto czternaście. Ten jest troszeczkę słabszy. Ale, ale można do niego tur podczepić. Także to by było na tyle. Yy, czekajcie, znowu tak jak w poprzednim odcinku mnie wywaliło do menu i wyłączyło mikrofon. A ja sobie mogę mówić i mnie nie słychać. Yy, także w dzisiejszym odcinku zrobiliśmy mm, zakup tych oto ciągników i oprysk. Także dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli taki film Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Dzięki, że byliście. Na razie, cześć, piona.